Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam was we vlogu z Portugalii. A co my robimy w Portugalii? Pojechaliśmy na puchary Europy w Portugalii, puchary Europy DH. Przyjechaliśmy wczoraj, generalnie podróż tutaj była na przykład w moim przypadku zagmatwana, bo ja o 4 musiałem wstać, żeby o 7 mieć wylot. W sumie to nawet nie musiałem wstawać, bo nie spałem przez całą noc. O 7 miałem wylot z Katowic do Alicante i to w ogóle było zabawne, bo ja wsiadłem do samolotu, bo miałem wiecie, pierwszeństwo wejścia. Wszedłem do samolotu, usiadłem i zasnąłem i obudziłem się dopiero w momencie, jak samolot lądował, bo było takie, wiecie, ale Ryanair to tak chyba już zawsze ma. Potem czekałem na tym lotnisku za 2 godziny, potem przyjechała po mnie mama Alexa w sumie. Pojechaliśmy gdzieś tam, gdzieś tam, koniec końców byliśmy tutaj coś koło godziny 3, czyli moja podróż zajęła tutaj niecałe 24 godziny. No a teraz pierwsza misja, czyli idziemy na zakupy, a swoją drogą tam z tyłu jest chata i ona jest naprawdę wielka, ma 2 piętra w ogóle. Ale chatę pokażę wam potem, bo to też jest niezły bęgerek, nie? Tam jest napis Orgłe chuje. Generalnie Szymon uznał, że polska reprezentacja przechodzi na wegę, więc tak jak widać kupujemy tutaj dużo różnych owocowych oraz warzywnych frykasów.
W taki sposób się buduje agendę.
Co z tego będziesz robić?
Steka z kalafiora. Są jeszcze steki z arbuza i steki, hamburgery z pieczarek i soczewicy.
Drugim kluczowym fundamentem naszej diety będą jajka. W tym opakowaniu jest 24 razy 6.
Mamy na 4 śniadania, no.
Git. A makaron jakiś taki z roślin?
Makaron bezglutenowy. To widać zaraz, że to jest piękny makaron.
Nie no.
I ten też weźmiemy.
Italia je. Paragon grozy.
Nie, no absolutnie nie. W sumie na 10 osób przez 4 dni wychodzi 6,50 za to wszystko na dzień. Czyli mamy śniadanie i obiad w cenie, a kupowaliśmy jeszcze ręczniki papierowe, miskę do amortyzatorów.
Do żyga. Śniadanko zjedzone, czas zająć się rowerami, ponieważ niektóre rowery są nowe, niektóre są używane, niektóre są jeszcze tak jak na przykład tam w kartonie. Generalnie to w tym roku HR dalej będzie jeździł na rowerach z Mondrakera, z czego widzę są nieco inne, ale jakbyście chcieli taki bike check rowerów, to dajcie znać w komentarzach i myślę, że taki film powstanie. W każdym razie rozłożyliśmy już dwa nowe stojaki, ponieważ no w tamtym roku niestety, ale nas okradziono, więc trzeba było dokupić kilka rzeczy. Nowe narzędzia z Topika, taki cały secik tam wleciał. Tutaj widzę, że jakiś zestaw do przelewania z Jaguara, cordless drill. To jest chyba jakiś zestaw do wiercenia. No generalnie Szymon cały czas przynosi jakieś nowe paczuszki, ponieważ dużo rzeczy jeszcze było wczoraj odbieranych z paczkomatu. No i trzeba to po prostu wszystko porozkładać. Plan na dzisiaj jest taki, aby zrobić zerówki w niektórych amortyzatorach, ponieważ co niektóre amortyzatory są nowe. No i po prostu trzeba się upewnić, czy są dobrze poskładane, bo szkoda by było, żeby w czasie pierwszego wyścigu się zatarły. Generalnie jest tutaj też Mikołaj, któremu ostatnio robiłem serwis i zmieniłem w gripie dwójce olej z piątki na czwórkę, do tego kalibracja ślizgu.
Tak.
Czy było warto zmieniać olej na czwórkę?
Ugina się. Ślizgi czuć różnicę, że działa fajnie w samym skoku, bez takiego ząbkowania, jak to kiedyś czułem.
No więc generalnie inne amortyzatory, które tutaj są, to już są gripy X2, więc tutaj no już jest zalana czwórka. Jedyny rower, który nie ma jeszcze czwórki, to jest rower od Kacpra Sidło, ale zaraz po powrocie, jak wrócimy do Polski, to Dżyber do mnie wpadnie i po prostu mu to przeleje na czwóreczkę. Przy okazji też właśnie wtedy się wykona kalibracja ślizgów i tak dalej. No i okazuje się, że niestety trzeba podjechać do sklepu, ponieważ nie mamy kompletu nasadek. To nie tak, że jesteśmy nieprzygotowani, tylko po prostu no w tamtym roku nas okradli. No i od tego czasu po prostu Szymon dokupuje pomału tam kolejne rzeczy. No z tym, że zapomniał jeszcze o nasadkach, ale to jest taki pierwszy wyjazd, nic się nie stało. Do pucharów już świata wszystko będzie ogarnięte, no bo na razie mamy puchary Europy, więc są takie zawody rangi niższej, znaczy też wysokiej, jak na standardy polskie, ale nie tej najwyższej. Z 20 minut od naszego noclegu znajduje się Lemle Lemle, Leroy Merlin, czy jakoś tak. Idziemy znaleźć najlepsze nasadki, jakie będą, czyli te najtańsze, wiadomo.
Bierzemy najlepsze, ale pojedyncze, takie żeby były, wiesz.
Tak, tylko czekaj.
Chrom, vanadium, titanium, motherfuckanium.
Pytanie, czy macie na 3/8? Nasadki kupione, niestety nie było takich fajnie płasko ściętych. Mają kształt takiej trochę gwiazdki, tak jak te nasadki z firmy Magnusson na przykład. Kosztowały w sumie 10 euro, więc no nie jest to dużo, nie jest to mało. No ale niestety nie mogę wam więcej pokazać w sklepie, bo podszedł pan ochroniarz i powiedział, że tutaj nie można kamerować. Generalnie to zabrałem się za serwis amortyzatora, ale nie przemyślałem jednego, że jak wepchnę czyściwo do środka, to muszę mieć czym je wyjąć. I problem jest taki, że nie mam czym go wyjąć. Więc idę na podróż po całym tym pięknym mieszkaniu w poszukiwaniu właśnie czegoś, żeby to wyjąć. Tylko ni chuja nie wiem, gdzie takiego czegoś szukać, bo to musi być mega cienkie i mega długie. To by było git, tylko że jest kij do, nie wiem, to jest chyba baseball. <laughs> Nie, to chyba nie jest baseball. Nie golf, tylko no, do bilarda, o, byłby git. Z tym, że nie będzie git, bo jest za gruby. Kurde, to jest w ogóle tyle pomieszczeń, jakbyście chcieli prezentację domu, to napiszcie w komentarzach i może powstanie. A, tutaj jest zastawione, to nie będziemy się pchali. Dobra, tutaj też nie działa. Coś długiego i cienkiego.
Długopis.
Dobra, nie widzę tutaj nigdzie nic długiego i cienkiego, więc nie wiem, jak to wyjąć. Dobra, jest git, udało się wypchnąć choć trochę przy pomocy prasy do supportu. I teraz dosłownie tak wystaje na, nie wiem, 10 cm, ale palcami jeszcze nie dociągnę. Misja kompletna. Nie nagrałem tego, ale zdemontowałem tutaj śrubę od dołu, od strony komory powietrznej. Wziąłem to, nacisnąłem. Wyleciało, nie wiem, z 30 ml oleju. Powinno być około 10.
Zobaczcie, w jakim stanie pięknym. Jak oceniasz stan tego pięknego bolida od Dżibera?
Stan nie jest najgorszy, ale widać, że nie jest jakby myty, nie? Tak jak trzeba i...
No nie no, ładnie tutaj Kashima jest, na kółeczkach, na zębatce. Zabrałem się za rower Aleksa, tutaj coś z przodu trzeszczało, okazało się, że po prostu winna była ośka z przodu. No i z rzeczy, które zauważyłem jeszcze, no to po prawidłowym ustawieniu kąta opasania łańcuch jest minimalnie za długi, więc trzeba go będzie skrócić. Niestety, ale okazuje się, że pomimo dokręcenia śrub rama sobie lekko, bo lekko, ale skrzypi. Tak więc trzeba rozebrać ramę, zobaczyć, czy to skrzypi rama. Jeżeli nie rama, to zobaczyć, czy to suport. Jeżeli nie suport, to nie wiem, piasta, ośka, cokolwiek. Trzeba po prostu zrobić tak, żeby tego dźwięku nie było. To ja ci to po prostu, wiesz, zdejmę wszystkie śruby, w sensie, że po kolei, każdą przeczyszczę, nasmaruję. Okazuje się, że pod tą rozporową śrubą jest jeszcze jedna śruba, no to akurat wiedziałem, ale zasugerowałem się tym, że są kreski, co nie, że są równo, no i nie sprawdzałem, uznałem, że teraz zobaczę, no i kurde się okazuje, że tutaj można zrobić z 1/4 obrotu nawet więcej, więc prawdopodobnie to właśnie było powodem skrzypienia. Tutaj Alex jeszcze zwrócił uwagę na to, że rower jest trochę wiotki, więc po zobaczeniu szprych uznałem po prostu, że szprychy są w miarę słabo dociągnięte. Jeżeli chcemy poprawić sztywność, to możemy po prostu dociągnąć szprychy, więc teraz po prostu dociągam sobie najpierw szprychy po prawej stronie o pół obrotu, zaraz będę dociągać szprychy po lewej stronie o pół obrotu i myślę, że powinno dać to zamierzony efekt. Dobra, więc zobaczmy, czy rower trzeszczy. Dobra informacja, bo nie trzeszczy. Kolejny bolid, czyli bolid Kacpra. Go już wstępnie ogarnął Szymon. Jedyne, co mi tutaj pozostaje, to połączyć tył, ponieważ jak widać jest niedokręcony. No i potem odpowietrzyć zarówno przód, jak i tył, wyregulować napęd. I czy coś jeszcze? Wydaje mi się, że chyba nie. Dobra, w sumie trochę roboty było i nie miałem za bardzo czasu ponagrywać, ale w skrócie rower Mikołaja już jest skończony. Rower Dżibera chyba też jest skończony, tam jeszcze tylko trzeba ogarnąć koło z tyłu. I pizza przyjechała. I że Szymon każe przekazać, że on też jest zrobiony.